Cześć przyjaciele, nazywam się Izunia, a to jest Sunia. Niedawno skończyłam 20 lat, obecnie przygotowuję się do zmiany studiów i ciężko pracuję, żeby utrzymać siebie i Sunię. Poza tym mam liczne zainteresowania. Lubię filozofię, języki obce, literaturę i podróże. Lubię też Sunię, nazywa się Pa, ma 7 miesięcy i jest owczarkiem niemieckim z linii użytkowej. W filmach spróbuję nie tylko podzielić się z Wami otaczającym mnie światem i moimi przemyśleniami, lecz także pokazać, jak przygotowuję Sunię do dorosłego życia. Serdecznie zapraszam do oglądania. Jak wspominałam w 10. odcinku mojej serii, obecnie moją ulubioną powieścią jest Kawalerskie Gospodarstwo Honoriusza Balzaca. Dzieło to stanowi część genialnego cyklu Komedia ludzka tego autora, cyklu liczącego prawie 100 utworów literackich. Akcja Kawalerskiego Gospodarstwa oparta jest na historii samotnej matki, wdowy, wychowującej dwóch synów. Starszy, Filip, jest nikczemnym egoistą, który dla dogodzenia sobie nie cofa się ani przed okradaniem matki, ani przed zamordowaniem żony. Natomiast młodszy, Józef, jest skromny, wielkoduszny i szczerze oddany matce. Józef realizuje powołanie do bycia malarzem. Problem polega na tym, że matka całe życie jest ślepo zakochana w starszym synu, a lekceważy młodszego. Zaślepienie matki mija dopiero na łożu śmierci. Jednak do przebudzenia dochodzi nie dlatego, że Filip, wzbogaciwszy się w wyniku manipulacji i zbrodni, odmawia matce i bratu jakiegokolwiek wsparcia, lecz dlatego, że uświadamia ją jej spowiednik. Historia kończy się happy endem. Józef może godnie żyć i tworzyć. Cała opowieść jest znakomicie osadzona w realiach porewolucyjnej Francji. Dowiadujemy się z niej o ówczesnym życiu zarówno w Paryżu, jak i na prowincji. Stykamy się na przykład z uzależnieniem od loterii państwowej, takiego XIX-wiecznego lotto, czy z destrukcyjną działalnością tajnych grup. Poznajemy los wojskowych, którzy po epizodzie napoleońskim muszą podjąć decyzję o ewentualnym przejściu na służbę powracających Bourbonów.
Na zakończenie chciałabym jeszcze raz zwrócić uwagę na kwestię, na którą często natykamy się w życiu. Mianowicie, nierzadko dzieje się tak, iż rodzice jakby nie umieli rozpoznać prawdziwej natury swoich dzieci i faworyzują jedne kosztem drugich, zupełnie nieadekwatnie do tego, co dzieci sobą reprezentują. Serdecznie zachęcam do lektury. Platon to, jak się zdaje, najwybitniejszy uczeń Sokratesa. Żył w latach 427-347 przed Chrystusem. Naprawdę miał na imię Arystokles. Był arystokratą i urzeczywistniał w sobie ideał kalokagatii, czyli połączenia dzielności etycznej i piękna. Zajmował się pieśnią i tragedią, muzyką i malarstwem. Był zwycięzcą Igrzysk Olimpijskich w zapasach. Platon znaczy barczysty. Znał refleksje poprzedzających go filozofów. Przede wszystkim przez około 8 lat był uczniem Sokratesa, a po śmierci mistrza uczynił go głównym bohaterem w pisanych przez siebie dialogach. Po różnych perypetiach Platon osiadł w 387 roku w Atenach i założył tam w Gaju Akademosa związek religijny poświęcony kultowi muz, znany przez nas jako Akademia Platońska. W Akademii była biblioteka i zbiory przyrodnicze, a Platon i jego wybitni uczniowie prowadzili wykłady i pisali swoje dzieła. Wydaje się, że celem Platona była reforma społeczeństwa poprzez jego wychowanie, paideia i wydobycie cnoty, doskonałości. Doskonałość miała polegać na odzwierciedleniu w duszy człowieka i w ustroju państwa miasta, polis, idei sprawiedliwości. System Platona był hierarchiczny, ascetyczny, racjonalny. Stąd na szczycie mieli zasiadać filozofowie myślący jak Platon. Platon był idealistą. To znaczy uważał, że tylko idee, pojęcia ogólne, uniwersalia, powszechniki naprawdę istnieją, a zmienny świat materialny wyłącznie się staje.
Idee uobecniają się w przedmiotach, a przedmioty uczestniczą w ideach. Naukę o ideach Platon nazywa dialektyką. Platon wiele mówi o duszy, która jest dla niego zasadą życia i poznania. Platon jest apriorystą. Uważa, że wiedza już jest w duszy przed urodzeniem się człowieka, a człowiek wyłącznie przypomina ją sobie, anamneza, dzięki doświadczeniom. Najwyższym poznaniem jest poznanie intuicyjne, bezpośrednie uchwycenie istoty rzeczy. Według Platona świat powstał, gdyż zawsze istniały demiurg, budowniczy, idee wzorcze i materia, chaos jako budulec. Platon nie wierzył w postęp. Rozwój świata był dla niego regresem, cofaniem się. W myśli Platona eros, miłość, przyjaźń jest pędem ku szczęściu, a warunkiem szczęścia jest cnota, mądrość, męstwo, roztropność i sprawiedliwość. Eros jest dwojaki. Albo jest pożądaniem tego, co w górze, albo jest pożądaniem tego, co przyziemne. Szczęście jest możliwe wyłącznie, gdy żyje się w świecie idei. Trzeba podkreślić, że państwo postulowane przez Platona ma charakter komunistycznego totalitaryzmu i jest w jakimś stopniu reakcją na to, że jego mistrza zabiła demokracja. W kulturze filozofia Platona odegrała ogromną rolę. Aż do świętego Tomasza z Akwinu pojęcia sformułowane przez Platona służyły myślicielom chrześcijańskim do opisywania Boga, człowieka i świata. Od jakiegoś czasu piję dużo zielonej herbaty bez dodatków. Oczywiście nie jest łatwo znaleźć smaczną i niedrogą zieloną herbatę. Poza tym trzeba mocno wierzyć, że herbata, którą się pije, nie zawiera dużej ilości środków ochrony roślin stosowanych bez umiaru w azjatyckich uprawach. W każdym razie zielona herbata uchodzi za bardzo zdrową i są ku temu powody.
Polifenole z herbaty usuwają wolne rodniki z organizmu. Wolne rodniki są odpowiedzialne za proces starzenia się oraz rozwój niektórych chorób, w tym nowotworów. Ponadto picie zielonej herbaty pomaga zmniejszyć ryzyko wystąpienia nadciśnienia, zawału serca lub udaru. Zawarte w zielonej herbacie flawonole działają przeciwmiażdżycowo. Zielona herbata oczyszcza organizm z toksyn, obniża poziom cukru we krwi, a także przyczynia się do redukcji tkanki tłuszczowej. Warto również podkreślić pobudzające właściwości tej herbaty. Aby je uzyskać, trzeba ją parzyć krótko, 2-3 minuty. Na zakończenie dodam, że przeciwzapalne i antybakteryjne działanie zielonej herbaty niejako mimowolnie wykorzystuje się do higieny jamy ustnej. Smacznego! W rekolekcjach wielkopostnych uczestniczyłam w jednej z kaplic Bractwa Kapłańskiego świętego Piusa X. Nauka była jasna, konkretna, a przede wszystkim katolicka. Nie ulegało wątpliwości, że księdzu zależy na zbawieniu dusz, a nie na zdobyciu poklasku czy innych trzeciorzędnych sukcesach. Trzeba podkreślić, że Bractwo Kapłańskie świętego Piusa X nie ma uregulowanego statusu kanonicznego w Kościele katolickim i w związku z tym istnieją poważne wątpliwości, czy w świetle prawa kanonicznego można realizować obowiązek niedzielny na mszach świętych odprawianych przez kapłanów bractwa. Są na ten temat oficjalne wypowiedzi stosownej kongregacji rzymskiej. Kwestia obowiązku niedzielnego jest szczególnie aktualna w miejscach, w których jest stara msza święta odprawiana przez kapłanów, którzy nie mają problemów kanonicznych i dostali zgodę na celebrację od biskupa miejsca. Taka zgoda jest konieczna po obostrzeniach dotyczących odprawiania starej mszy świętej wprowadzonych przez papieża Franciszka. Niejako na marginesie warto zauważyć, że biskupi diecezjalni jakby chętnie udzielali zgody na odprawianie mszy świętej trydenckiej w miejscach, w których działa bractwo. Nie sądzę, aby to był przypadek.
Drodzy przyjaciele, to wszystko, co chciałam Wam teraz opowiedzieć i pokazać. Mam nadzieję, że jest to dla Was nie tylko ciekawe, lecz także pożyteczne. Jeżeli odnieśliście jakąś korzyść z kontaktu ze mną i Sunią, to zapraszam do wspierania kanału na pomagam.pl. Link w opisie. Poza tym lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i do następnego spotkania. Pa!